Pięć. Przyjęcie zaręczynowe. Nazajutrz dzień był piękny. Słońce wzniosło swoją czystą, błyszczącą tarczę, a pierwsze promienie purpurowej barwy rozrzuciły rubinowe blaski po spienionych grzbietach fal. Przyjęcie przygotowane było na pierwszym piętrze karczmy, z którą czytelnik zawarł już znajomość. Była to wielka, piękna sala o pięciu czy sześciu oknach. Nad każdym, kto zdoła, niech wytłumaczy to zjawisko, wyryta była nazwa jednego z wielkich miast Francji. Na zewnątrz biegła wzdłuż okien drewniana galeryjka, opasując cały dom. Już od jedenastej galeryjka zapełniała się niecierpliwie przechadzającymi się gośćmi, chociaż przyjęcie było oznaczone dopiero na południe. Byli to znaczniejsi rangą marynarze z Faraona i kilku żołnierzy, przyjaciół Dantesa. Wszyscy wystąpili w najparadniejszych strojach na dowód szacunku dla narzeczonych. Między zaproszonymi rozeszła się cicha wieść, że sami nawet właściciele Faraona uczczą swoją obecnością ucztę zaręczynową. Uważano to jednak za taki zaszczyt dla Dantesa, że mało kto dawał tej plotce wiarę. Tymczasem Danglars, przybyły wraz z Caderoussem, potwierdził ją zupełnie. Widział bowiem z rana samego pana Morela i słyszał z własnych jego ust, że przybędzie na ucztę Dantesa. Jakoż niebawem ukazał się w sali pan Morel, a marynarze z Faraona przywitali go głośnym hurra. Obecność armatora była dla nich potwierdzeniem pogłoski o wyniesieniu Dantesa na stopień kapitana, a ponieważ na statku Dantes był bardzo lubiany, dzielni ci ludzie podziękowali serdecznie armatorowi za to, że raz chociaż przypadek tak zrządził, iż wybór właściciela zgadzał się zupełnie z życzeniami podwładnych. Zaledwie więc wszedł pan Morel, dano znać Danglarsowi i Caderoussowi, a ci popędzili do narzeczonego, aby mu donieść o przybyciu tak znakomitej osoby, której sam widok sprawił na obecnych tak nadzwyczajne wrażenie, i przyspieszyć początek przyjęcia. Danglars i Caderousse pobiegli co żywo, ale zaledwie uszli sto kroków, zauważyli w pobliżu prochowni mały orszak weselny. Składał się on z czterech dziewcząt, katalonek i przyjaciółek Mercedes, towarzyszących narzeczonej, którą prowadził pod rękę Edmund. Obok kroczył ojciec Dantesa, za nimi zaś Fernand ze złowróżbnym uśmiechem na ustach. Ani Mercedes, ani Edmund nie dostrzegli tego uśmiechu. Biedne dzieci w szczęściu swym nie widziały nikogo prócz siebie i czystego błękitu nieba, które zdawało się im błogosławić. Danglars i Caderousse zdali sprawę ze swego poselstwa i wymieniwszy mocny, przyjacielski uścisk ręki z Edmundem, zawrócili. Danglars szedł przy Fernandzie, Caderousse zaś obok ojca Dantesa, na którym skupiała się uwaga wszystkich.
Starzec miał na sobie odzienie z kitajki angielskiej, spinane na haftki z dużymi stalowymi guzami w kwadrat rżniętymi. Chude, ale muskularne łydki obleczone były w przepyszne bawełniane pończochy w kropki, na mile trącące angielską kontrabandą. Strój graniastego kapelusza spadał pęk białych i niebieskich wstążek. Wspierał się na lasce zgiętego drewna o rączce, która przypominała antyczne pedum. Słowem, staruszek wyglądał jak jeden z fircyków paradujących w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Tuileriach albo w świeżo otwartym ogrodzie luksemburskim. Obok, jak już wspomnieliśmy, wcisnął się Caderousse. Ów Caderousse, który mając nadzieję na dobrą biesiadę, pogodził się już zupełnie z Dantesem. W jego pamięci pozostało jeszcze jakieś niewyraźne wspomnienie tego, co się działo poprzedniego dnia, tak jak to często po obudzeniu spotykamy we wspomnieniu majaki, co nas w nocy napastowały. Danglars, podchodząc do Fernanda, spojrzał badawczo na wzgardzonego kochanka. Fernand szedł za przyszłymi małżonkami całkiem zapomniany przez Mercedes, bo dziewczyna w młodzieńczej swej radości, aż do egoizmu posuniętej i urocza w swym zakochaniu, widziała tylko Edmunda. Fernand to bladł, to czerwieniał, ale rumieńce na jego twarzy ustępowały miejsca coraz to bardziej rosnącej bladości. Niekiedy spoglądał w stronę Marsylii, wówczas nerwowy dreszcz przejmował mimowolnie jego ciało. Zdawał się oczekiwać, albo raczej przewidywać jakieś wielkie wydarzenie. Ubiór Dantesa był skromny. Jako oficer marynarki handlowej nosił strój, który miał coś i z wojskowego munduru, i z cywilnego ubrania. W stroju tym wyglądał znakomicie, a uroda i radość narzeczonej jeszcze przydawała mu wdzięku. Mercedes przypominała z wyglądu greckie piękności z Cypru lub Keosu o czarnych oczach i koralowych ustach. Stąpała lekko i śmiało, jak arlezjanki lub andaluzyjki. Dziewczyna z miasta starałaby się może ukrywać swą radość pod lekką jaką zasłoną, albo przynajmniej pod aksamitem powiek, ale Mercedes uśmiechała się i patrzyła na wszystkich, co ją otaczali, a w jej spojrzeniu i uśmiechu czytało się słowa, które mogłyby wyrzec jej usta. Jeśliście moimi przyjaciółmi, cieszcie się wraz ze mną, bo naprawdę jestem bardzo szczęśliwa. Gdy narzeczonych widać już było z orszakiem z samej karczmy, na ich spotkanie wyszedł pan Morel, a z nim razem podążyli majtkowie i żołnierze, którym powtórzył uprzednio uczynioną obietnicę, że Dantes obejmie miejsce kapitana Leclera. Gdy Edmund go spostrzegł, puścił rękę narzeczonej i wsunął jej dłoń pod ramię pana Morela. Armator wraz z dziewczyną pierwsi weszli na drewniane schody wiodące do sali, w której miał być podany obiad, a schody jeszcze przez pięć minut skrzypiały pod ciężkimi krokami gości.
Mój ojcze, rzekła Mercedes, zatrzymując się przy stole, usiądź przy mnie po prawej stronie. Chciałabym, aby z lewej siadł ten, co był mi bratem, dodała z taką serdecznością, że ta jak sztylet ukłuła Fernanda prosto w serce. Usta mu zbielały, ze śniadej twarzy, która spłonęła najpierw łuną, odpłynęła krew. Dantes tymczasem również rozsadzał biesiadników. Posadził pana Morela po swej prawej ręce, po lewej zaś ojca, następnie dał znak całej kompanii, że mogą zajmować miejsca według upodobania. Wokół stołu jęły krążyć kiełbasy z Arles, brązowe i aromatyczne, langusty w błyszczących skorupach, ślimaki w różowych muszelkach, morskie jeże, które wyglądały jak kasztany osłonięte swoją kolczastą łupiną, klowisy, które wedle smakoszy z południa górują nad ostrygami z mórz północy, a wreszcie wszystkie owe delikatne przysmaki, które fala zostawia na piaszczystej plaży, a które wdzięczni rybacy zowią owocami morza. Jakaż tu cisza, rzekł starzec, próbując ze smakiem żółtego jak topas wina, które sam stary Pamfil postawił przed Mercedes. Kto by powiedział, że jak tu nas jest trzydzieści osób, każdy czeka tylko okazji do śmiechu. Ach, człowiek, który się żeni, nie zawsze jest radosny, rzekł Caderousse. Prawda jest taka, odparł Dantes, że jestem zbyt szczęśliwy, aby oddać się wesołości. Jeśli to w ten sposób rozumiesz, sąsiedzie, to masz rację. Dziwnie objawia się czasem radość, potrafi przygnieść jak cierpienie. Danglars zerknął badawczo na Fernanda, na którego wyrazistej twarzy malowały się wszelkie doznawane uczucia. Ejże, rzekł do Edmunda, czyżbyś się czego obawiał? Przecież jak mi się zdaje, wszystko idzie po twojej myśli. To mnie właśnie przeraża. Zdaje mi się, że człowiekowi niedozwolone jest tak łatwe i szybkie szczęście. Szczęście jest jak owe pałace na wyspach zaczarowanych, w których strzegą bram smoki. Kto chce je zdobyć, musi stanąć do walki, a ja w samej rzeczy nie wiem, czym zasłużyłem na szczęście bycia mężem Mercedes. Mężem, mężem, odezwał się z uśmiechem Caderousse. Jeszcze nim nie jesteś, mój kapitanie. Spróbuj no skorzystać choć trochę z przywilejów męża, a zobaczysz, jak cię przyjmą. Mercedes spłonęła rumieńcem. Fernand nie mógł usiedzieć na krześle, wzdrygał się, słysząc najmniejszy smer i co chwila ocierał pot perlący mu się obficie na czole, jak pierwsze krople deszczu w czasie burzy. Proszę cię, sąsiedzie, odparł Dantès, czyż to warto łapać mnie za słowa, za tak małą nieścisłość? Prawda, Mercedes nie jest jeszcze moją żoną, ale, i tu spojrzał na zegarek, za półtorej godziny nią będzie.
Biesiadnicy, z wyjątkiem starego Dantesa, który pokazał w szerokim uśmiechu piękne, białe jeszcze zęby, wydali okrzyk zdumienia. Mercedes uśmiechała się, ale tym razem nie zarumieniła. Fernand porwał konwulsyjnie rękojeść noża. Za godzinę, rzekł Danglars i pobladł. Jak to? Tak, moi przyjaciele, odpowiedział Dantes. Dzięki wpływom pana Morela, któremu po ojcu najwięcej zawdzięczam w życiu, wszystkie trudności zostały usunięte. Daliśmy na zapowiedzi i o wpół do trzeciej oczekiwać nas będzie w ratuszu mer Marsylii. A ponieważ tylko co wybiło kwadrans po pierwszej, sądzę, że nie bardzo się omyliłem, mówiąc, że za półtorej godziny Mercedes będzie już panią Dantes. Fernand przymknął oczy. Ogień palił mu od spodu powieki, aby nie upaść, chwycił się stołu i pomimo największych wysiłków nie mógł powstrzymać głuchego jęku, który przeszedł niepostrzeżony w radosnej wrzawie śmiechu i powinszowań biesiadników. To dopiero znaczy uwinąć się, rzekł stary Dantes. A może myślicie, że traciliśmy czas? Wczoraj wrócił, a dziś o trzeciej się żeni. Jeśli kto umie brać się sprawnie do rzeczy, to tylko marynarze. A inne formalności? Wtrącił nieśmiało Danglars. Akt ślubny, intercyza. Intercyza, rzekł Dantes, śmiejąc się. Intercyza jest gotowa. Mercedes nie ma nic, ja także. Według prawa gminy złączyliśmy więc nasze fortuny. To wszystko. Nie było wiele do spisania i niewiele też będzie to kosztować. Żart ten wywołał nowy wybuch śmiechów i oklasków. A więc to, co uważaliśmy za zrękowiny, odezwał się Danglars, jest po prostu weselem. No ależ nie, zaprzeczył Dantes. Nic na tym nie stracicie, bądźcie spokojni. Jutro rano wyjeżdżam do Paryża. Cztery dni drogi tam, cztery na powrót, jeden dzień na miejscu, bym mógł wypełnić dane mi zlecenie. Pierwszego więc marca będę tu z powrotem, a drugiego urządzimy prawdziwą ucztę weselną. Perspektywa nowej uczty tak rozochociła biesiadników, że stary Dantes, który na początku obiadu uskarżał się na ciszę, teraz nie mógł, mimo szczerych wysiłków, wznieść ogólnego toastu za powodzenie przyszłych małżonków. Dantes odgadł zamiar ojca i odpowiedział mu uśmiechem pełnym miłości. W tej chwili Mercedes spojrzała na zegar z kukułką i dała znak Edmundowi. Przy stole panowały hałaśliwa wesołość i swoboda właściwa dla ludzi niskiego stanu pod koniec uczty. Kto nie był kontent ze swego sąsiada, wstawał i szedł szukać innego. Wszyscy mówili naraz, nikt nie starał się śledzić toku myśli rozmówcy, myśląc o własnych tylko sprawach.
Bladość Fernanda udzieliła się i Danglarsowi. Fernand zdawał się zupełnie zmartwiały, przypominał potępieńca w ogniu piekielnym. Jako jeden z pierwszych wstał od stołu i zaczął przechadzać się dużymi krokami wzdłuż i wszerz sali, chcąc uwolnić się od wrzawy, śpiewów i brzęku kieliszków. W chwili, gdy Danglars, którego Fernand zdawał się unikać, dopadł go wreszcie w kącie sali, zbliżył się doń Caderousse. Przyznaję, rzekł Caderousse, który dzięki dobremu winu starego Pamfila i uprzejmości Edmunda pozbył się uraz i nienawiści, jaką niespodziewane szczęście Dantesa zasiało w jego sercu. Przyznaję, że Dantes jest bardzo miłym chłopcem i kiedy go widzę u boku narzeczonej, myślę sobie, że była to wielka krzywda, gdybyście przywiedli do skutku żart, który wczoraj uknuliście. Widziałeś przecież, rzekł Danglars, że nie ma to żadnych konsekwencji. Biedny Fernand był wczoraj tak wstrząśnięty, że mi go rzeczywiście było bardzo z początku żal. Ale teraz, kiedy się tak dalece oswoił z losem, że został pierwszym drużbą na weselu swego rywala, nie ma już o czym mówić. Caderousse spojrzał na Fernanda. Był blady jak trup. Ofiara tym większa, mówił następnie Danglars, że dziewczyna, którą traci, jest naprawdę śliczna. Do stu tysięcy diabłów, co za szczęściarz ten nasz przyszły kapitan. Chciałbym choć przez dwanaście godzin być na jego miejscu. Idziemy? Odezwał się słodki głos Mercedes. Wybiła już druga, a jesteśmy umówieni piętnaście po drugiej. Tak, chodźmy już, chodźmy, rzekł Dantes, podnosząc się żywo. W tejże chwili Danglars, który nie spuszczał z oka Fernanda siedzącego przy oknie, spostrzegł, jak ten otworzył błędne oczy, zerwał się nagle jak piorunem rażony i upadł na powrót na parapet. Jednocześnie na schodach rozległ się przygłuszony hałas i stuk pomieszany z głosami i szczękiem broni. Stłumiły gwar na sali, jakkolwiek był on duży, zwracając powszechną uwagę. Wśród biesiadników zapadło milczenie pełne niepokoju. Hałas się zbliżył. Nakoniec dały się słyszeć trzy mocne uderzenia w drzwi. Wszyscy spojrzeli po sobie ze zdziwieniem. W imieniu prawa! Ozwał się grzmiący głos, któremu nikt nie śmiał odpowiedzieć. Drzwi otwarły się natychmiast. Wszedł komisarz przybrany we wstęgę, a za nim czterech zbrojnych żołnierzy z kapralem na czele. Niepokój zamienił się w trwogę. O cóż to chodzi? Zapytał pan Morel, przystępując do komisarza, którego znał osobiście. Niezawodnie jakaś pomyłka, panie komisarzu. Jak, jeśli pomyłka, panie Morel, bądź pan pewien, że natychmiast ją wyjaśnimy. Tymczasem mam tu rozkaz aresztowania i choć przykro mi, że muszę spełnić takie zlecenie, trzeba je jednak wykonać. Który z was, panowie, nazywa się Edmund Dantes?
Wszyscy zwrócili spojrzenia na młodzieńca, który choć mocno poruszony, zachował jednak godność i postąpił krok naprzód. To ja. Czego pan sobie życzy? Edmundzie Dantesie, aresztuję cię w imieniu prawa. Aresztuje mnie pan? Rzekł Edmund i podbladł lekko. Ale za co? Nie wiem za co, ale na pierwszym przesłuchaniu dowiesz się pan niezawodnie. Pan Morel zrozumiał, że w takiej sytuacji na nic zda się opór. Komisarz przepasany urzędową wstęgą przestaje być człowiekiem, ale jest uosobieniem prawa, zimnym na wszystko, niemym i głuchym. Stary Dantes rzucił się tymczasem na urzędnika z płaczem i prośbami. Są rzeczy, których serce ojca czy matki nigdy nie zrozumie. Łzy na nic się nie zdały. Rozpacz jednak jego była tak wielka, że wzruszyła komisarza. Uspokój się pan, rzekł. Być może syn twój nie dopełnił jakiejś formalności celnej lub sanitarnej i wedle wszelkiego prawdopodobieństwa, skoro tylko udzieli potrzebnych objaśnień, uwolnią go natychmiast. A cóż to wszystko znaczy? Caderousse, zmarszczywszy brwi, zapytał Danglarsa, który udawał zdumionego. No, skąd mogę wiedzieć? Odparł Danglars. Tyle wiem, co ty. Widzę, co się dzieje, nic nie rozumiem im sam, nie wiem, co mam na to powiedzieć. Caderousse poszukał wzrokiem Fernanda, ale Fernanda już nie było. I cała scena z poprzedniego dnia przedstawiła mu się nagle w przerażającym świetle. Powiedziałbyś, że nieszczęście to zdarło zasłonę, którą wczoraj pijaństwo nałożyło na jego pamięć. Aha, rzekł chrapliwym głosem, a może to skutki żartu, o którym wczoraj mówiłeś, panie Danglars? Jeśli tak, to biada temu, kto się nań poważył, bo to straszliwa psota. A skąd? Zawołał Danglars. Wiesz przecie dobrze, że podarłem papier w drobne kawałki. Nie podarłeś go, rzekł Caderousse, tylkoś go zmiął i rzucił w kąt, ot i tyle. Bądź cicho, nie widziałeś tego, byłeś pijany. A gdzie Fernand? Zapytał Caderousse. Skąd mogę wiedzieć? Odpowiedział Danglars. Poszedł pewnie za swymi interesami, ale dajmy spokój próżnemu gadaniu, zajmijmy się raczej naszymi nieszczęśliwymi przyjaciółmi. Dantes tymczasem pożegnał każdego z przyjaciół uściskiem ręki i oddał się w ręce komisarza. Nie troskajcie się, wszystko się wyjaśni i może nie dojdę nawet do drzwi więzienia. O, z pewnością głowę za to daję, rzekł Danglars, który w tej chwili zbliżył się właśnie, jak już mówiliśmy, do Edmunda. Dantes zszedł po schodach z komisarzem policji na przodzie, a żołnierzami wokół. Karetka z otwartymi drzwiczkami stała już gotowa. Dantes wsiadł, a za nim komisarz i dwóch żołnierzy. Drzwiczki zamknięto i karetka skierowała się do Marsylii. Żegnaj, Edmundzie, żegnaj! Krzyknęła Mercedes, wychylając się za poręcz galeryjki.
Więzień usłyszał ten ostatni krzyk, który jak łkanie wyrwał się z piersi narzeczonej, wychylił głowę przez drzwiczki i zawołał: Do widzenia, Mercedes! Po czym karetka znikła za rogiem twierdzy świętego Mikołaja. Poczekajcie tu na mnie, rzekł pan Morel. Biorę natychmiast fiakra, jadę co prędzej do Marsylii i dam wam znać natychmiast, co się stało. Jedź pan, zawołali wszyscy razem. Jedź i wracaj co rychlej. Po tym podwójnym odjeździe wszyscy trwali jeszcze przez chwilę w osłupieniu. Starzec i Mercedes zdawali się niemi, każde w swej boleści pogrążone. Nakoniec spotkały się ich oczy, spojrzeli na siebie jak ludzie jednym ciosem ugodzeni i rzucili się sobie w objęcia. Tymczasem Fernand wrócił, nalał sobie szklankę wody, wypił i usiadł na krześle. Przypadek zrządził, że na krzesło obok opadła Mercedes, wysunąwszy się z objęć starca. Fernand odsunął się instynktownie. To on, rzekł Caderousse do Danglarsa, który nie spuszczał z oka Katalończyka. Nie sądzę, odpowiedział Danglars. On zbyt głupi na takie rzeczy. W każdym razie niech cios spadnie na tego, co go sprowadził. A o tym, co był doradcą, nic nie powiesz? Spytał Caderousse. Och, na miłość boską, odrzekł Danglars, gdybyśmy byli odpowiedzialni za każde słowo, które rzucamy na wiatr. Tak, zwłaszcza gdy słówko to powróci i uderzy obuchem. Tymczasem całe towarzystwo roztrząsało zdarzenie z różnych stron. A pan, panie Danglars, co myślisz o tym przy- przypadku? Ozwał się ktoś. No, mnie się zdaje, rzekł Danglars, że musiał pewnie sprowadzić kilka paczek kontrabandy. No, gdyby tak było, musiałby pan o tym wiedzieć jako agent kasowy. No, prawda? Ale powinniście państwo wiedzieć, że agent kasowy wie tylko o tym, co mu deklarują. Wiem tylko, że mamy wielki ładunek bawełny, żeśmy go wzięli od pana Pastreta w Aleksandrii, a w Smyrnie od pana Pascala. O więcej nie pytajcie. A, przypominam sobie, wyszeptał nieszczęsny ojciec, chwytając się tej wiadomości jak zbawienia. Mówił mi wczoraj, że ma dla mnie skrzynkę kawy i drugą tytoniu. A widzicie, rzekł Danglars, to pewnie o to chodzi. W czasie naszej nieobecności celnicy musieli dokonać rewizji statku i znaleźli wszystko. Mercedes nie uwierzyła w to wszystko. Trzymając do tej pory na wodzy swoją rozpacz, teraz wybuchnęła głośnym łkaniem. No, no, trochę nadziei, rzekł niezbyt jasno stary Dantes. Nadziei, powtórzył Danglars. Nadziei, starał się mruknąć Fernand, ale słowa uwięzły mu w gardle, usta zadrżały i żaden dźwięk nie wydobył się z piersi. Panowie, zawołał któryś z biesiadników postawiony na czatach na galeryjce. Panowie, widać powóz. A, to pan Morel. Pan Morel wraca. Niezawodnie przynosi dobre nowiny. Mercedes i stary Dantes pobiegli na spotkanie właściciela statku. Pan Morel był bardzo blady. No i cóż? Zawołali jednym głosem.
I cóż, moi przyjaciele, odpowiedział armator, rzecz jest daleko poważniejsza niż myśleliśmy. O, panie Morel, zawołała gwałtownie Mercedes, on jest niewinny. No i ja tak myślę, ale go oskarżają. O co? Zapytał stary Dantes. Że jest agentem bonapartystów. Czytelnicy, którzy przeżyli czasy, w których rozgrywa się nasza historia, przypomną sobie zapewne, jak okropnym oskarżeniem były wówczas takie słowa. Mercedes wydała tylko krzyk bolesny, a starzec upadł na krzesło. Aha, szepnął Caderousse, oszukał mnie pan. Panie Danglars, żart wasz nie był wcale tylko żartem, ale ja nie pozwolę, aby ten starzec i to dziewczę umarli z rozpaczy i wszystko im powiem. Milcz, nieszczęsny, zawołał Danglars, chwytając Caderoussa za rękę, albo drogo za to zapłacisz. A któż ci powiedział, że Dantes nie jest rzeczywiście winny? Statek zawinął na Elbę. Edmund wysiadł i bawił cały dzień w Porto Ferraio. Jeśli znaleziono przy nim jakiś kompromitujący list, wszyscy ci, co go zechcą bronić, zostaną posądzeni o wspólnictwo. Instynktem egoisty Caderousse pojął natychmiast, jak prawdziwe było to rozumowanie. Spojrzał na Danglarsa oczyma, które wyrażały strach i rozpacz, i jak poprzednio postąpił krok naprzód, teraz cofnął się o dwa. A więc poczekajmy, wyjąkał obrońca Dantesa. No, naturalnie poczekajmy jeszcze, powtórzył Danglars. Jeśli jest niewinny, wypuszczą go na wolność. Jeśli zaś winny, po cóż byśmy się dla niego narażali? Chodźmy więc, ja tu dłużej ani chwili nie wytrzymam. Dobrze, chodźmy, rzekł Danglars, rad, że sam nie musi wychodzić. Niech oni tu sobie radzą, jak mogą. I wyszli. Fernand, jako jedyny znów opiekun Mercedes, wziął ją pod rękę i odprowadził do wsi katalońskiej. Przyjaciele Dantesa odprowadzili zaś do domu na pół omdlałego starca. Wkrótce pogłoska, że Dantesa uwięziono jako agenta bonapartystów, rozeszła się po całym mieście. Przypuściłbyś pan kiedykolwiek coś podobnego, drogi panie Danglars? Wysapał pan Morel, doganiając swojego agenta kasowego i Caderoussa, bo sam spieszył do miasta, chcąc dowiedzieć się czegoś o Edmundzie bezpośrednio od zastępcy prokuratora, pana de Villeforta, którego cokolwiek znał. Przecież mówiłem, odpowiedział Danglars, mówiłem zaraz na początku, że Dantes bez żadnego powodu bawił cały dzień na Elbie i że ten postój wydał mi się nieco podejrzany. Ale czy nie podzieliłeś się swoimi domysłami z kimś oprócz mnie? No niech Bóg broni, powiedział cicho Danglars. Wie pan dobrze, że skoro wuj pański, pan Polikarp Morel, służył pod tamtym i do tej pory nie tai swoich sympatii, pana również posądzają o przychylność dla Napoleona. Czyż mógłbym narażać Edmunda i zarazem pana? Są rzeczy, które winniśmy z całą szczerością wyznawać naszym zwierzchnikom, ale z którymi musimy się kryć przed obcymi.
Dobrze, drogi panie Danglars, rzekł armator. Jesteś zacnym chłopcem i dlatego myślałem też o tobie, w wypadku gdyby ten biedny Edmund został kapitanem Faraona. No jak to, proszę pana? Pytałem Dantesa, jakie ma zdanie o tobie i czy nie ma nic przeciw temu, abyś zatrzymał swoje stanowisko, bo nie wiem czemu, ale mi się zdawało, że jakoś dąsaliście się na siebie. I cóż on na to odpowiedział? Że w samej rzeczy zawinił wobec pana w okolicznościach, o których nic mi nie rzekł, i dodał, że ktokolwiek posiada zaufanie armatora, może być pewnym i jego zaufania. Obłudnik, mruknął do siebie Danglars. Biedny chłopak, rzekł Caderousse. To fakt, jest bardzo zacnym chłopcem. Tak, ale tymczasem, dodał pan Morel, faraon został bez kapitana. O, ozwał się Danglars, trzeba mieć nadzieję, że nim będziemy mogli odpłynąć, to jest nim upłyną trzy miesiące, Dantes będzie już wolny. No bez wątpienia, ale co zrobić przez ten czas? Przez ten czas jestem do usług pańskich, panie Morel, rzekł Danglars. Wiesz pan przecież, że na dowodzeniu statkiem znam się tak przynajmniej jak pierwszy z brzegu kapitan. Powierzając mi to miejsce, będziesz miał pan tę korzyść, że jak Dantes wyjdzie z więzienia, nie będziesz pan potrzebował nikogo zwalniać. On obejmie moje miejsce, a ja wrócę do własnego. Dziękuję, rzekł armator. Oto dobra rada. Obejmij więc zaraz dowództwo, masz na to moje upoważnienie i dopilnuj wyładunku, bo niezależnie od nieszczęść, jakie mogą na nas spaść, nasze interesy nie powinny na tym tracić. Bądź pan spokojny. Ale czy można by się przynajmniej zobaczyć z naszym biednym Edmundem? Dam ci o tym znać. Będę się starał widzieć z panem de Villefortem i ująć się przed nim za Dantesem. Wiem wprawdzie, że to zapalony rojalista, ale u diabła rojalista, choćby był prokuratorem królewskim, jest też przecież człowiekiem, a pan de Villefort nie wydaje mi się najgorszy. Tak, zapewne, rzekł Danglars, ale mówią o nim, że ambitny bardzo, a to prawie na jedno wychodzi. No, zresztą zobaczymy, dodał Morel z westchnieniem. Idź pan na statek, zaraz sam tam przyjdę. I udał się w stronę gmachu sądowego. Widzisz, rzekł Danglars do Caderoussa, jaki obrót biorą rzeczy. Masz jeszcze ochotę stawać po stronie Dantesa? No naturalnie, że nie, ale to okropne, aby żart mógł mieć tak straszne następstwa. Do pioruna, któż go spłatał? Ani ja, ani ty, nieprawdaż? Tylko Fernand. Wiesz dobrze, że ja rzuciłem papier w ten kąt. Zdaje mi się nawet, żem go podarł. No nie, nie. Ręczę ci za to, rzekł Caderousse. Co do tego jestem pewny, jakbym go widział w tej chwili. Leży w kącie, zmięty, zgnieciony. Ależbym chciał, żeby jeszcze leżał tam, gdzie go widzę. No cóż począć? Fernand musiał go wziąć. Przepisał lub kazał przepisać. Może nawet nie chciało mu się tego uczynić. Ach, mój Boże, Jak pomyślę, że może posłał kartkę napisaną przeze mnie, szczęście, żem zmienił charakter pisma. Ale wiedziałeś, że Dantes należał do spisku? Nic a nic nie wiedziałem. Żartowałem sobie tylko. I zdaje się, że w żartach powiedziałem niechcący prawdę. Wszystko jedno, odpowiedział Caderousse. Dałbym nie wiem co za to, żeby się to wszystko nie stało, albo przynajmniej żebym ja nie był w to zamieszany. Zobaczysz, że przyniesie nam to nieszczęście. Jeśli ma to komu przynieść nieszczęście, to tylko prawdziwemu winowajcy, a winny jest Fernand, a nie my. I powiedz, cóż nam się może stać? Trzeba nam tylko siedzieć cicho i nie pisnąć nikomu ani słowa o tym, co zaszło, a burza przejdzie i na nikogo grom nie spadnie. Amen, rzekł Caderousse. Pożegnał się z Danglarsem i poszedł w stronę alei Meilhańskich, potrząsając głową i mrucząc sam do siebie, jak się to zdarza ludziom mocno czymś przejętym. To i dobrze, rzekł Danglars do siebie. Rzeczy przybierają taki obrót, jaki przewidziałem. Jestem tymczasowo kapitanem, a jeśli ten głupiec Caderousse będzie milczał, to nim zostanę naprawdę. Chyba że sąd uwolniłby Dantesa, ale sprawiedliwość jest sprawiedliwością i mogę na nią liczyć. I wskoczył do łodzi, każąc wieść się na Faraona, gdzie, jak pamiętamy, armator wyznaczył mu spotkanie.